Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj w roli głównej pompa wody elektryczna do trzeciej generacji T F S I, więc zapraszam do oglądania. Więc tak, pompę już mam wstępnie troszkę rozebraną, żeby nie tracić czasu. Omówię mniej więcej budowy tego ustrojstwa, które ma nam no, umilić życie. Dla mechaników fajnie, no bo, bo generalnie jest co robić, ale dla właścicieli nie do końca. Ta pompa ma przejechane sześćdziesiąt parę tysięcy, więc bardzo mało, ale jest chyba z dwa tysiące trzynastego roku, nie wiem, mogę tam gdzieś sprawdzić. Generalnie bardzo mało było jeżdżone autem i, yy, no i po prostu ciekła, tak? Więc dlatego została wymienić, yy, została, została wyciągnięta, aby ją wymienić. Ale cała elektronika, całe sterowanie jest, jest dobra, nie było żadnych błędów, więc postaram się pokazać na dobrej pompie, jak to wygląda. Tu, tu mamy układ sterujący tą pompą, znajdujący się z tyłu tutaj. Zaraz będę pokazywał po kolei mniej więcej. Układ sterujący znajduje się tutaj. Tak. Tutaj mamy pozycjoner, który nam wczytuje mniej więcej, w którym momencie, w którym momencie jest kółko. Pewnie w kółku jest jakiś magnes zamontowany. Tutaj już wyciągnąłem, ale w tym momencie, w tym miejscu znajduje się silnik, który steruje tym wszystkim. Oczywiście przez polecenia z komputera. Wyciągamy silniczek. Zaraz omówimy, jak omówimy budowę, to postaram się parę wad powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. Czyli tak, powiedzmy, no ciężko to nazwać komputerem, ale układ sterujący, część mechaniczna. Tutaj nam króciec już odleciał, bo, bo jest wykręcony. Część mechaniczna, tak to mniej więcej wygląda. Jak można, jak można skomplikować budowę pompy elektrycznej. Jest tu, bo, jest to pompa, yy, pompa wody elektryczna, no ale tak naprawdę pompa wody sama w sobie jest mechaniczna, zwykła pompa wody, więc bardziej bym to stawiał, że to jest pompa yy, wody, czy, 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 czy bardziej bym powiedział, że to jest elektroniczny termostat, bo na to wychodzi, bo sama pompa nie ma żadnej elektroniki. Zwykła pompa mechaniczna. I zaraz pokażę, o co chodzi. I teraz tak, może złapiemy. Tutaj w tym miejscu, w tym miejscu mamy silnik, który steruje tym, kręci sobie tą zębatką, tak? Tak jak widać. Paluszek mi się jeszcze nie wyleczył, ale, ale mam nadzieję, że się wyleczy. Tutaj mamy w tym miejscu, może przybliżę, gdzie ta zębatka. W tym miejscu mamy zasłonkę, tak jak w zaworze, nie wiem, hydraulicznym. Jak kręcimy tym, to się otwiera, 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 otwiera i mamy otworzony układ. Tym wszystkim kolejny króciec odpadł. <laughs> Tym wszystkim steruje oczywiście komputer. Żeby było śmieszniej, to w środku mamy też takie ząbki.
Złapię, złapię, że jak będziemy kręcić, gdzie ta zębatka jest? Jak będziemy kręcić, o widać, to tam w środku jeszcze jest taka przesuwka, która się przestawia. Do tego tak, yy, tutaj w tym miejscu mamy taką sprężynkę. Tu nie mamy przesuwki, nie mamy przesuwki. Tu mamy sprężynkę. Nie rozbierałem tego na części pierwsze, co chciałem wam pokazać. Tu w tym miejscu, jak popatrzymy, mamy taki metal i to jest zwykły termostat, tradycyjny termostat na takiej samej zasadzie jak w, jak w każdych innych starszych autach. On jest dokładnie w tym miejscu zamontowany. Trzeba wy-, wyciągnąć tą sprężynę i on wychodzi. Więc tak, to jest elek-, to jest powiedzmy zawór, który jest sterowany sterownikiem. Jest to elektroniczna, y, elektroniczną, y, y, sterowany sterownikiem elektronicznym. Zamyka nam przepływ, przepływ płynu chłodniczego. Jak te pompy siadają, nie mam teraz błędu, bo ta pompa nie generowała żadnego błędu, ale generalnie jest słaby przepływ, y, płynu chłodniczego albo za duża temperatura. Generalnie, generalnie jakieś błędy tam generuje z przepływem, tak? I teraz parę słów na, na temat y, usterek tych pomp. Oprócz tego, że ciekną. Oprócz tego, że ciekną, tu jeszcze chciałem pokazać, bo tu jest jeszcze ten klucz można ściągnąć. Tu jest ten termostat, tak jak mówiłem. Wszędzie są takie sprężynki, które tam do, dociskają. To jak ściągniemy. O, teraz nie, nie, nie chcę zejść. To, może tak. To jak ściągniemy, to tu jest właśnie, tu jest ten zawór, który możemy sobie pokręcić w ten sposób. Gdzie jest ta zębatka? O, ostrość. Pokręcimy w ten sposób i on się zaczyna zamykać. Więc tak to jest sterowane. A wady, jakie mi się zauwa-, jakie mi się, yy, jakie ja znalazłem w tych pompach, bo parę już wymieniłem tych pomp, nawet nie parę, tylko no jest to, jest, jest to jedno słaby element. To tak. Po pierwsze dostaje się woda do tej komory i zalewa nam cały silnik i całą elektronikę, tak? I ta elektronika przestaje działać. To jest jedna rzecz. Drugą rzecz, yy, druga rzecz, jaka udała mi się znaleźć, to jest woda tutaj w tej kostce. Ta kostka jest troszkę trudno dostępna, tak żeby sobie ją wyciągnąć, bo jest pompa schowana pod kolektorem ssącym, ale generalnie woda, jakaś tam śnieć, to, to się dzieje. Zdarzyło mi się parę razy yy, spotkać w pompie, że na silniku, bo takie mam zboczenie, że niekiedy sobie rozbieram rzeczy, które wymieniam i patrzę, czemu się popsuły, albo czemu je po prostu wymieniałem. Yy, na silniku była poluzowana ta zębatka, więc sterownik wysyłał informację do silnika, wszystko chodziło bardzo dobrze.
Tylko niestety mechanicznie, mechanicznie ta pompa po prostu się, ten, ten zawór kulowy, jak Wam pokazywałem, mechanicznie ten zawór się nie przestawiał. No i generalnie czujnik temperatury to wyłapywał, że temperatura jest za wysoka lub za niska i zgłaszał to do, do sterownika silnika, że coś tam się dzieje. No i był błąd. Więc w sumie tyle. Pompa zwykła, tu jest taki wiatraczek, napędzana jest paskiem takim jak powiedzmy rozrządu, takim malutkim paskiem z wałka balansowego, jakieś o-ringi, jakieś sprężyneczki. Generalnie, żeby umilić, tak? Więc generalnie tak to wygląda. Może się komuś tam przyda materiał. Może ktoś ma taką pompę i chce ją naprawić. Nie jest to tanie też. Kiedyś tam sprawdzałem to ponad tysiąc złotych, teraz nie wiem. No ale generalnie nie jest to tanie, więc jak ktoś tam ma jakąś fantazję, że może sobie wy-, wyciągnąć taką pompę i tam rozebrać, ma jakieś tam umiejętności, to sam osobiście pewnie, <clears throat> pewnie jakbym yy, dla siebie robił, to bym może coś tam pogrzebał i może bym ją naprawił. No klientowi, klientowi w sumie daję gwarancję, więc zazwyczaj wlatuje nowa pompa, więc nie mogę też takich rzeczy robić. A, a tak to mniej więcej wygląda. No to tyle. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na kanał. Pozdrawiam, cześć. Chciałem coś jeszcze dograć. Chciałem powiedzieć, że w tym, w tym miejscu jest zawór kuli-, kulowy taki i w tym miejscu jest zawór kulowy. Jak kręcimy tą zębatką, to popatrzcie, co się dzieje. Te zawory się otwierają, tak? Tutaj popatrzymy, zawór się otwiera. Tutaj też się zawór otwiera. Jak dajemy w drugą stronę, to zamykają układ, tak jak po-, powiedzmy tradycyjny, tradycyjny termostat. Oprócz tego jest ten termostat, podejrzewam, że może on działa jako jakiś zawór, jak to zawiedzie, to, to ten termostat puszcza. No takie coś wymyślili, więc takie jeszcze dogranie do filmu. Więc zapraszam, hej, cześć.